Cześć, witajcie na kanale Fotoformy, z tej strony Jacek Sopotnicki. Nagrywamy teraz w fabryce porcelany i będziemy dzisiaj mówili o aparacie popularnym ze względu na to, że jest po prostu niedrogi, ale i bardzo dobry. I pytanie, czy się dalej broni w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a jest to Sony A sześć tysięcy sto. Dodam tylko, że za kamerą na swoim Panasonicu Lumixie redaktor Krzysztof, tutaj przed Wami Jacek Sopotnicki, a nagrywamy dźwięk na nowiutkim Sennheiserze Wireless Profile. I to jest kolejna odsłona tego mikrofonu, który możecie zobaczyć też w innych materiałach, tym razem w takiej skompaktowanej wersji. Także dajcie znać w komentarzach poniżej, czy dźwięk z tego Senka Wam się podoba. Ten mikrofon po włączeniu nagrywa w trzydziestu dwóch bitach, także to jest wewnętrzne. Ten mikrofon po włączeniu nagrywa wewnętrznie po trzydziestu dwóch bitach. Czy możemy przejść do A sześć sto? Dobra. A sześć tysięcy sto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Możecie się zastanawiać, czy nadal warto tego w sumie, można powiedzieć, już staruszka, e, obecnie kupić. I podpowiem Wam, że warto, ale trzeba wziąć pod uwagę, co się zestarzało, a co się nie zestarzało. E, niektórzy z Was mogą powiedzieć, że jeżeli obejrzeliście recenzję Sony A sześć tysięcy czterysta, to w zasadzie widzieliście recenzję A sześć tysięcy sto. To do pewnego stopnia jest prawdą, ale do pewnego stopnia nie jest prawdą, więc przypomnijmy najważniejsze funkcje tego aparatu. Porównamy sobie go z konkurencją w dwa tysiące dwudziestym piątym, aktualną na rynku, w oczywiście podobnym przedziale cenowym, bo trzeba powiedzieć, że samobody możemy kupić poniżej trzech tysięcy, a dokładnie za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast co bardzo ważne jest, żebyście polowali w Fotoformie na cashbacki, promocje, na przykład na obiektywy, ale te promocje oczywiście się zmieniają cały czas, więc wiadomo, jak otworzycie to po jakimś czasie, to tej promocji obiektywy może być, nie być i tak dalej. Ciężko nadążyć, natomiast jeżeli będziecie monitorowali sytuację na fotoforma kropka p l, to możecie ten aparat wyhaczyć taniej. No dobra, przechodzimy do meritum sprawy. Najważniejsze cechy A sześć tysięcy sto to przede wszystkim możliwość nagrywania filmów w cztery K. cztery K jest oversamplowane z sześć K, więc tak naprawdę dostajecie praktycznie identyczne z A sześć czterysta, e, jakość filmów. Jedyna główna różnica tutaj polega na tym, że nie macie płaskich profili, co w przypadku nagrań ośmiobitowych, szczerze powiedziawszy, nie odgrywa wielkiej roli, więc to, co bym poleciał, tak, polecał, taki pro tip dla tych, którzy chcą używać A sześć tysięcy sto, to znajdźcie już gotowy profil, który Wam najbardziej pasuje, a jednak Sony pozwala na modyfikację zarówno kontrakt, kontrastu, nasycenia, jak i kilku innych parametrów, takich jak na przykład ostrość. I jak sobie dobierzecie taki profil, który pasuje Wam prosto z aparatu, to macie bardzo mało postprodukcji, a macie bardzo dobrą jakość nagrań wideo, bo cztery K oversamplowane z sześć K, czyli zmniejszane, naprawdę robi różnicę.
I teraz tak, jeżeli chodzi o cztery K, no niestety mamy tylko trzydzieści klatek na sekundę, więc nie ma slow motion, ale się nie bójcie, ponieważ w Full H D sto dwadzieścia klatek na sekundę z tego Sony akurat naprawdę wypada bardzo dobrze. Czego nam tutaj brakuje i co powinno być już dwa tysiące dwadzieścia pięć standardem większości aparatów, chociaż wcale w A P S C to nie jest jeszcze do dzisiaj prawdą, to stabilizacja obrazów, wbudowany tak zwany ibisik I B I S. I tego nam tutaj niestety brakuje, także jesteśmy albo w A P S C skazani najczęściej na stabilizację cyfrową, albo na dużo droższą półkę cenową. Chyba że mowa o Fuji, ale o tym za chwileczkę. Kolejna rzecz, która jest wielką zaletą tego aparatu, to bardzo dobry nawet do dzisiaj sensor. Mamy tutaj do czynienia z sensorem dwadzieścia cztery megapiksele, który już od dawna w Sony akurat był bardzo dopracowany. To są ich własne sensory, które nie szumią, kiedy podniesiemy I S O i tak naprawdę macie tutaj duże bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o szum, aż do I S O trzy tysiące dwieście. Niektórzy powiedzą nawet wyżej, ale trzy tysiące dwieście w moich ustach to już jest naprawdę dobry wynik. I ten, e, sensor nawet na tych czułościach szumi przede wszystkim równomiernie, łatwo to ziarenko usunąć i tak naprawdę jest to fajna opcja dla tych, którzy chcą filmować, fotografować, e, w trudniejszych warunkach oświetleniowych. E, dwudziestoczteromegapikselowy sensor to duża zaleta, ze względu na to, że im bardziej wyżyłowany mniejszy sensor, a mamy tutaj do czynienia z A P S C, tym spada dynamika tonalna, a ta w A sześć tysięcy sto wciąż wypada na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście nie jest to poziom A siedem Mark trzy, który wbrew pozorom możecie brać pod uwagę jako alternatywę do A sześć tysięcy sto pełnoklatkową, no ale jest to aparat zdecydowanie większy, no i oczywiście też większa jest jego cena, bo mówimy o aparacie, jeszcze raz przypomnę, do trzech tysięcy złotych. Teraz tak, co jest zaletą i co się właściwie nie zestarzało? Nie zestarzał się odchylany do góry ekranik, który daje wam przy vlogowaniu, na przykład przy kręceniu samych siebie, to niekoniecznie musi być vlog, ale po prostu jak kręcicie samych siebie, daje wam naturalną perspektywę, że patrzycie nad obiektyw, a nie obok obiektywu, bo to wygląda, jakbym tam był przez kogoś kontrolowany, nie wiem. Wiecie, o co mi chodzi? Ktoś tam patrzy, nie wiadomo co, nawet teraz jak patrzę, no wiecie, o co chodzi, wygląda to dziwnie, ale jak patrzę w obiektyw albo trochę nad obiektyw, tak jak w tym momencie, to jest naturalna perspektywa, więc ten odchylany ekran do góry jest wielką zaletą A sześć tysięcy sto. Mówiąc o zalecie tego ekranu, jest to taki mixed feelings, powiedziałbym, ponieważ ten ekran zarówno się trochę nie zestarzał, jak i się trochę zestarzał. Co się w nim zestarzało? Rozdzielczość. Ekrany, e, Sony z tej epoki, no niestety nie słyną z najwyższej jakości, powiedzmy sobie szczerze. Ma to swoje plusy, ponieważ jak robicie zdjęcia, to wydaje się, że wychodzą one takie sobie, a potem jak otwieracie te zdjęcia na komputerze już, to wychodzą one dużo lepiej i mówicie, o kurczę, przecież ten aparat całkiem nieźle pracuje. Także nie, nie dajcie się zrobić, że tak powiem, tej iluzji, ponieważ no tak to jest Sony niestety. Co się nie zestarzało w tym wyświetlaczu, to jego jasność. Tam taki protip kolejny, jeżeli chodzi o użytkowników Sony, jest taki, żeby włączyć sobie w przypadku na przykład kręcenia w świetle słonecznym, w pełnym dniu, włączyć sobie tak zwane ustawienie sunny weather, słoneczna pogoda i wtedy dostajecie taki boost tego, tej jasności i to całkiem nieźle wygląda.
Co się też nie zestarzało, to fakt, że w odróżnieniu od wielu współczesnych aparatów nastawionych głównie na wideo, macie zarówno wizjer oczny, jak i właśnie ten wyświetlacz, o którym wcześniej wspominałem. Ten wizjer też oczywiście nie jest już dzisiaj najwyższej jakości, nie ma jakichś wspaniałych tam systemów zastosowanych, ale jest kompletnie wystarczający, żeby skadrować obraz, żeby przyłożyć do oka i mieć bardzo, bardzo wyraźną możliwość kadrowania. No dobrze, to są rzeczy, jeżeli chodzi o samą obsługę aparatu. A teraz porozmawiajmy o zdjęciach, bo jest to aparat tak samo foto, jak i wideo, w tym sensie, że z tamtej epoki generalnie najczęściej te aparaty Sony były bardzo hybrydowe. No i teraz tak, jeżeli chodzi o jakość zdjęć, tak jak powiedziałem, dynamika tonalna do dzisiaj pozostaje na bardzo przyzwoitym e, poziomie. Wypały, jeżeli chodzi o jasne partie obrazu, e, są powiedzmy dość dobrze kontrolowane. Oczywiście trzeba uważać, tak jak mówię, w porównaniu z pełnoklatkowym line-upem Sony z tamtej epoki wypada to gorzej, ale wciąż wcale nie najgorzej. Jeżeli chodzi o naturalność kolorów skóry, to akurat w przypadku tego aparatu muszę powiedzieć, że wypada on nie najgorzej. Są aparaty, które lepiej oddają kolory skóry, na przykład Panasonic, i tutaj wcale nie wskażę Canona, bo to jest, to jest trochę tak, że wiecie co, każda, każdy brand interpretuje kolory po swojemu. Jedni lubią Fuji, jedni lubią Canona, inni Nikona i tak dalej. Ja na przykład osobiście lubię interpretację Nikona. Sony najczęściej nie jest bardzo chwalony za interpretację koloru skóry, ale w tym przypadku, w przypadku A sześć tysięcy sto dajcie szansę temu aparatowi, ponieważ połączony z dobrym obiektywem wcale nie najgorzej pod tym względem wypada. No a w przypadku fotografii, mówiąc o fotografowaniu i też filmowaniu, oczywiście nie można pominąć tematu autofokusa. I czy ten się zestarzał? Owszem, nowsze aparaty Sony wypadają pod tym względem lepiej, ale czy to znaczy, że autofokus A sześć tysięcy sto nie daje rady w dwa tysiące dwudziestym piątym? Wcale nie. Mamy tutaj do czynienia z naprawdę wielopunktowym autofokusem, który pokrywa większość pola. Sami możecie zobaczyć na przebitkach takich od strony producenta, jak to wygląda. Mamy dodatkowo możliwość śledzenia oka, które było właściwie w momencie, jak te aparaty się pojawiły na rynku, czymś rewolucyjnym i do dzisiaj wypada to bardzo dobrze. Mamy też do czynienia z możliwością takiego live trackingu, czyli śledzenia obiektów na żywo, gdzie możecie tapnąć na ekraniku i obiekt jest śledzony i co więcej, jest dobrze śledzony. A co najważniejsze dla mnie w przypadku A sześć tysięcy sto, mówimy o aparacie, który jest takim aparatem półamatorskim, chociaż może być profesjonalnie wykorzystywany, no to w tym przypadku łatwość obsługi, czyli mamy tapnięcie na ekran, śledzenie obiektu i to jest naprawdę super, ponieważ działa bez żadnej większej przygotówki, bez wybierania tego, czy chcemy śledzić pociąg, motocykl, ptaka czy coś tam, tylko po prostu tap i śledzi. I działa to całkiem nieźle. Dodatkowo autofokus w tym aparacie, nawet na dzisiejsze standardy, jest bardzo, bardzo szybki. I co zawsze podkreślam w przypadku aparatów Sony, jest to autofokus intuicyjny. Bardzo często jednak w przypadku innych systemów trzeba sobie z tym autofokusem trochę wcześniej popracować, żeby się go nauczyć i żeby nie zrobił nam psikusa. Natomiast tutaj nie przeszkadza ten autofokus, a pomaga, a to już jest duża rekomendacja, szczególnie biorąc pod uwagę, że mówimy jednak o aparacie, który na dzisiejsze standardy jest już trochę dziadkiem.
Zobaczcie sami, że jeżeli chodzi o Sony A sześć tysięcy sto, to naprawdę, biorąc pod uwagę jego możliwości, obecnie jest to naprawdę aparat, który może kapitalnie sprawdzić się w wielu, e, zastosowaniach. Dobra jakość wideo, dobry autofokus, odchylany wyświetlacz, no to są ważne, ważne cechy. Sopotnicki zmiennym jest trzy wady. <laughs> Pierwsza wada, no to przede wszystkim brak dziesięciobitowego zapisu, e, filmu wideo, co jednym może przeszkadzać, a drugim nie, no bo ponieważ no, no powiedzmy sobie szczerze, praca z ośmiobitowym zapisem to najczęściej, e, po prostu gotowe pliki z aparatu, a potem jakaś delikatna, drobna korekcja i tyle. E, nie jest to przystosowane do jakiejś głębokiej postprodukcji. Druga wada to brak płaskich profili. A sześć tysięcy sto tym właściwie się odróżnia w ogromnej większości od A sześć tysięcy czterysta, który jest bardzo podobny technologicznie, że nie ma tam takich profili jak S-Log, S-Log trzy i tak dalej. No, to jest trochę wada, trochę zaleta, ponieważ w przypadku ośmiobitowego zapisu, tak jak powiedziałem, lepiej i tak celować w zapis taki, który już finalnie będzie występował w nagraniu wideo, a potem robić tylko drobną korekcję w poście, niż robić to w płaskim profilu, a potem korygować, bo w ośmiobitowym zapisie nie wychodzi to najczęściej wcale nadzwyczajnie. Trzecia wada to w końcu bateria. Słynne N P F pięćdziesiąt, poprawcie mnie w komentarzach, jak się mylę, ale chyba tak to dokładnie, czy N F W, N P F, N S F W, no wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie te małe akumulatorki, e, Sony. No i to niestety nie wystarczy na zbyt długo, <laughs> więc trzeba sobie powiedzieć otwarcie. Wchodźcie na stronę Fotoforma, jak bierzecie ten, e, jak bierzecie sobie ten aparat, to wrzućcie od razu do koszyka kilka, e, po prostu baterii z tej, e, do tego aparatu, czyli kilka akumulatorków, na przykład z Patony. <laughs> Śmiejemy się zawsze z tej nazwy Patona, nie wiemy, skąd się bierze, ale na przykład z Patony możecie sobie wziąć alternatywne akumulatorki do tego aparatu. I powiem szczerze, jak pracowałem, e, więcej z tymi akumulatorami, teraz akurat mniej pracuję z tymi akumulatorami, ale jak więcej, to miałem ich mniej więcej w torbie, oprócz tego w aparacie około trzech akumulatorów i to najczęściej mi w pełni wystarczyło. Ale trzeba powiedzieć, że te aparaty, szczególnie jeżeli używamy cały czas autofokusa albo kręcimy dużo filmów, potrafią dość szybko te akumulatory zeżreć. Możecie powiedzieć jeszcze, no dobra, dobra, Sopotnicki, słodzisz nam tu, wymieniłeś wady, które wcale nie są aż takie wielkie, a zapomniałeś o przegrzewaniu się. I owszem, faktycznie, jeżeli miałbym kręcić, powiedzmy, vlogi gdzieś tam w głębokiej Afryce, blisko pustyni, bo też Afryka Afryce nierówna, no bo w R P A wcale temperatury nie sięgają tak wysoko, no ale powiedzmy gdzieś w okolicy południowe Maroko, no to może bym się troszeczkę bał tego, e, zjawiska, ale w innych przypadkach, szczerze powiedziawszy, w ogóle bym się go nie bał, szczególnie że kolejny protip dla użytkowników tej epoki właśnie aparatów Sony polega na tym, żeby w ustawieniach sobie przełączyć na wysoką tolerancję przegrzewania. W menu zobaczycie milion takich tutoriali, gdzie sobie to znaleźć. E, może nam się uda w przebitce pokazać nawet jedno, e, zdjęcie z tego dokładnie, e, z tej zakładki, z tej kafelki w menu. Natomiast w momencie przełączenia tej wysokiej tolerancji na ciepło, e, tego aparaciku wcale się nie wyłącza za szybko, wcale się nie przegrzewa za szybko i można spokojnie jechać wszelkiego rodzaju, e, materiały, można prowadzić, e, kanał na YouTube, można robić content creation bez żadnego problemu tym aparatem w dwa tysiące dwudziestym piątym. Czas więc na podsumowanie.
Czy aparat A sześć tysięcy sto Sony A sześć tysięcy sto sprawdza się w dwa tysiące dwudziestym piątym? No, nie sposób odpowiedzieć na to pytanie, jeżeli nie pokażemy konkurencji. No i ta konkurencję ma mocną akurat, trzeba powiedzieć, Canon. Canon R dziesięć i Canon R pięćdziesiąt. Canon R dziesięć tańszy, Canon R pięćdziesiąt droższy. Nie, Canon <laughs> odwrotnie, zawsze mi się myli, bo powinno być odwrotnie, prawda? Ale Canon R pięćdziesiąt tańszy, Canon R dziesięć droższy, e, więc można powiedzieć, że tutaj Canon obstawia bardzo mocno konkurencję. Wielką zaletą Sony A sześć tysięcy sto jest to, że wchodzimy w bagnet Sony E, który daje największą i bezprecedensową, to już bez żadnego wątpienia, e, dostępność wszelakich obiektywów, od tych obiektywów oficjalnych Sony, poprzez, e, obiektywy Sigmy, poprzez obiektywy Viltroxa, poprzez obiektywy wszelkich rodzajów producentów butikowych, T T Artisan, Seven Artisans, no, Laowa, wymieńcie sobie jakąkolwiek, jakikolwiek brand, na pewno na ten montaż macie dostępne obiektywy, więc to jest wielka zaleta. Natomiast trzeba powiedzieć, że konstrukcje Canona są troszeczkę nowszymi konstrukcjami, ale to nie znaczy, że koniecznie lepszymi. Warto przyjść do salonu Fotoformy na w Warszawie na Andersa, czy we Wrocławiu na Odrzańskiej i po prostu sobie te materiały, e, przepraszam, te aparaty podotykać i zobaczyć, co wam lepiej leży, co wam po prostu pasuje. Kolejną konkurencją będzie na pewno Fujifilm X T trzydzieści, e, Mark dwa. To jest aparat podobny cenowo, troszeczkę droższy, natomiast, no, co warto podkreślić, na pewno kolory Fuji są tutaj ogromną zaletą, no i też bagnet Fuji jest nieco bardziej otwartym bagnetem niż, e, bagnet Canona, w związku z tym ta dostępność obiektywów też jest na dobrym, nie tak dobrym jak w Sony, ale bardzo dobrym, e, poziomie. No i Fujifilm to Fujifilm, e, miłośnicy wiedzą, o czym mówię, więc warto też ten aparat wziąć pod uwagę. Natomiast trzeba pamiętać, że w przypadku wchodzenia w system Fuji zawsze, ale to zawsze mamy do czynienia z gorszym autofokusem i to jest po prostu bez żadnego wątpienia. Więc w zasadzie tak się plasuje konkurencja tego aparatu. Nie jest jej bardzo dużo, bo w ogóle trzeba powiedzieć, że w dzisiejszych <laughs> czasach tych aparatów poniżej trzech tysięcy jest po prostu niewiele. Szkoda, ale takie są po prostu fakty. Dajcie znać w komentarzach poniżej, co myślicie o tym aparacie w dwa tysiące dwudziestym piątym i poza ten dwa tysiące dwudziesty piąty, e, piąty rok. No i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, to dodaje nam skrzydeł, e, łapeczki w górę. No i też zapraszamy Was oczywiście do salonu Fotoformy w Warszawie, e, Andersa, Wrocław Odrzańska, jeszcze raz na akademia fotoforma kropka p l, akademia kropka fotoforma kropka p l, gdzie możecie się uczyć, e, podstaw fotografii, ale i też bardziej zaawansowanych kursów skorzystać. No i cóż, zapraszamy Was do następnego nagrania. Trzymajcie się. Pa!